Dobry Państwu. Dzisiaj ugotujemy górę pierogów z kapusty kiszonej i grzybami. Potrzebne składniki: około pięćdziesiąt gramów ususzonych, ugotowanych grzybków, podgrzybków lub prawdziwków, sól, pieprz, jedno świeże umyte jajko, starta pół gałki muszkatołowej, usmażone około pół kilo cebuli w kostkę, troszkę bułki tartej, jakieś pół szklanki, około dwa kilo ugotowanej, pokrojonej w kostce kapusty kiszonej, którą próbujemy po ugotowaniu, żeby nie była za kwaśna. Jeżeli będzie za kwaśna, należy tą kapustę przepłukać, po prostu, żebyśmy mieli pierogi smaczne, nie sam kwas. Pozostała woda z grzybów, którą dolejemy, jeżeli będzie za bardzo sucha nasza kapusta. Oczywiście dwie trzy łyżki oliwy, oleju do ciasta. No, naszą wodę źródlaną, dobrą, żebyśmy mieli ciasto z dobrej wody, żeby go nie było czuć chlorem. Oczywiście do ciasta możemy dodać dwie łyżki roztopionego masła do smaku. Najpierw przygotowujemy farsz do naszych pierożków, żeby nam troszeczkę postał i wszystkie smaki się wymieszały. Do pokrojonej, ugotowanej kapusty kiszonej wrzucamy grzybki pokrojone lub przepuszczone przez maszynkę do mięsa, naszą ukrojoną, usmażoną cebulę. Tu jest około pół kilograma. Możemy zwiększyć ilość, zmniejszyć lub w ogóle zrezygnować z cebuli. Troszkę bułki tartej, żeby nam to się całość zawiązała ładnie, trzymała się. Troszkę na razie wstępnie pieprzu, troszkę soli. W trakcie mieszania, jak wymieszamy, później musimy zawsze to spróbować, czy nam smak odpowiada. Troszeczkę gałki muszkatołowej, które nam uwidoczni zapach i smak grzybków. Troszkę wody z ugotowanych grzybów i całość farszu przyszykowany, mieszany, doprawiony. Żeby sobie ułatwić robienie pierogów, ja proponuję robić sobie takie kuleczki. Po prostu wcześniej sobie narobić takich kuleczek. No, takie dosyć spore. Później jak narobimy tych kuleczek, to na rozwałkowane ciasto, wykrojone nam kółeczka z ciasta, będzie po prostu łatwiej i szybciej nam szło te lepienie naszych pierogów, bo to będzie naprawdę wagon pierogów. No tak robi farsz, kuleczek. To do pierogów są takie kuleczki wielkości orzecha włoskiego. Ciasto na pierogi.
Mamy tu około kilograma mąki pszennej, krupczatki tortowej. No ja stosuję krupczatkę. Można też różne gatunki mąk pomieszać sobie. No raczej nie proponuję używać do tego mąki poznańskiej, bo za bardzo jest kleista. Do mąki dajemy około jedno świeże jajko umyte, trzy cztery szczypty soli, dwie łyżki roztopionego lub trzy masła, no dwie, trzy łyżki oliwy już lub oleju. Wlewamy wodę i całość mieszamy i będziemy zagniatać. Ciasto zagniatamy do gęstości takiej troszkę rzadszej plasteliny. No poznamy, że jest zagniecione wtedy, jak nam już po prostu będzie podrywać się od ścianek naczynia. Pompujemy jak najwięcej powietrza, żeby było pulchne, czyli rozciągamy te ciasto, zawijamy i energicznie wyrabiamy. Jaka ilość ciasta, taka ilość farszu i z reguły nam wtedy starczy tego ciasta do pierogów. I zagniatamy. Suchą stolnicę lub stół posypujemy mąką, wrzucamy nasze ciasto, będziemy je wałkować. Ja się posługuję takim niewałkiem kowałem, dosyć starym już, zrobionym z jednego pniaczka i rozwałkujemy ciasto na pożądaną grubość w lewo i w prawo, w zależności od naszych upodobań robimy sobie taką grubość ciasta.
Mamy już
Rozwałkowane. No, w trakcie wałkowania nie posypujemy za dużo, w miarę musimy posypywać, żeby ciasto po prostu nie było z wierzchu za bardzo suche, bo jak będzie za bardzo suche, za dużo mąki, to później będziemy mieli trudności z sklejaniem po prostu naszych pierożków. Za moment będziemy wykrawać kółeczka miedzianej foremki, no to jest średnica szklanki mniej więcej, no można użyć większe, mniejsze, no w zależności od tej średnicy będziemy mieli wielkość pierogów mniejszą lub większą.
używam takiej
W trakcie wykrawania ja biorę, wykrawam pierożki, od razu zbieram te pozostałości ciasta, żeby później jeszcze raz to zagnieść. Tak, te resztki zbieram po prostu. Państwu pokazuję trochę wolniej, żeby było widać, o co tu wszystkim chodzi. W trakcie rozwałkowywania, wykrawania patrzymy na grubość tego ciasta. Jeżeli jest ciasto za grube, po prostu jeszcze raz przelatujemy wałkiem stały, po prostu jeszcze raz zagniatamy, wałkujemy i znowu wykrawamy, tak do wykończenia naszego ciasta. Jeżeli nam ciasta troszkę zostanie, to nic nie szkodzi, przewałkujemy je jeszcze raz, przegnieciemy, możemy pokroić na jakieś kluseczki, od razu gotować.
się wykroiło to
Jakieś sto dwa kółeczek, a kuleczek mam Do tego, do pierogów jakieś sto siedem, czyli tych parę pięć kuleczek bym musiał rozłożyć. No i tym sposobem nie zostanie mi ani farszu, ani ciasta. Złożone na nasze sto dwa pierożki. Teraz będziemy je sklejać, czyli lepić. Ja preferuję lepienie ręczne, bo żywy kontakt z pierożkiem ciała ludzkiego, a nie z jakimś plastikiem. Będzie po prostu ten pierożek smaczniejszy. Trzeba trochę podotykać pierożki, a nie tylko za pomocą jakichś plastikowych urządzeń. Bo to jest sto ileś pierożków, trzeba po prostu je szybko pokleić, żeby nam ciasto nie pozasychało, później będzie ciężko je kleić. Pokażę, jak ja kleję te pierożki. Już mam tu przyszykowane. Biorę po prostu tak do środka. No i brzegi w koło. Można oczywiście się bawić w jakieś tam falbaneczki czy coś. Ja po prostu dwukrotnie zaklejam. Drugi raz robię takie jakby falbaneczki. I jeszcze raz. Tak. Do środka raz zaklejam tak. Po prostu jak dwa razy przejadę po tych wargach pierogów w koło, to mam pewność, że on się podczas gotowania nam nie rozklei. O i tak, i tak wszystkie pierogi. Jak szybciej ja to robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pierożki mamy już poklejone. W międzyczasie nastawiliśmy garnek wody, możliwy garnek o jak najszerszym dnie. I jak nam woda zacznie się gotować, będziemy pierogi wrzucać i gotować do wypłynięcia. Przy klejeniu układajmy, musimy uważać, żeby te nasze wary nie dolepiały się, nie przytulały do drugich pierogów. Nie, nie to, że dzieci z tego będą, ale po prostu nam się te pierogi później pokleją, będą się rozwalać. No, większy taki kontakt z większą ilością pierogów ja miałem w latach siedemdziesiątych. Był bar Barbara na ulicy Szewska, Świdnicka we Wrocławiu. Była tam taka starsza pani, pani Pierogowa się na nią mówiła. Ona potrafiła dwie kulki od mięsa za jednym razem w ręce ukręcić. No, przez sześć godzin to była starsza osoba, potrafiła dosyć sporo tych pierogów ukleić. No zawsze tam takie wesołe były scenki, był taki kucharz, który nazywał się, miał takie specyficzne nazwisko Paliwoda i tak między sobą się zawsze przekomarzali, także nauka, miło to wspominam. Przy okazji pozdrawiam wszystkich wielbicieli pierogów.
Ściągamy pokrywkę i wrzucamy część naszych pierogów. Pamiętamy, że zawsze musimy na wrzątek wrzucić. No i partiami wrzucamy, żeby to wszystko od razu nie, nie wrzucać, bo nasz do garka się nie zmieści, mogą się nam polepić czy coś. No ja tu zastosowałem taki trik, mam wsadzono po prostu takie sitko, żeby później się nie męczyć z wyciąganiem pieroga. Gotujemy, aż nam powypływają te pierożki na wierzch. Jeżeli chcemy je przechowywać dłużej, czy zamrozić, czy coś, po prostu krócej gotujemy. Jeżeli chcemy je teraz do jedzenia użyć, to po prostu troszkę dłużej je gotujemy. I jeszcze Państwu powiem jedną anegdotkę kucharską. Nie miętol pieroga, pierog jest do jedzenia, nie do miętolenia. Ugotowały, wyciągamy je na tacę. Naszych pierogów wyciągamy, wysypujemy je na tackę do ostudzenia. Kropimy troszeczkę ole-, olejem. Jak nie nam wystygną, to możemy je albo zamrozić, albo jakieś do trzech czterech dni sobie przechowywać w lodówce, odsmażać, odgrzewać. Pierożki podajemy do jedzenia. Tak nam one wyszły ładne, cienkie ciasto. No i masełko moje ulubione do takiej potrawy. I to było na dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do innych naszych, moich filmów. Pokazać, to jest nasza górka pierogów. Nie wiem, czy by się znalazł śmiałek, który by zjadł tyle pierogów. sto dwie sztuki pierogów. Około półtora godziny czasu żeśmy to wytrężyli, no ale żeśmy zwyciężyli, pierogi żeśmy zrobili. Dziękuję Państwu jeszcze raz. Zapraszam na inne moje filmy.